Dzień dobry lub dobry wieczór. Ja mam na imię Basia i robię dla Was czytania z kart Before Tarot. Drogie rybki, drogie dziewczyny rybki i drogie chłopaki rybki. Witam Was serdecznie w czytaniu na nów księżyca, który mamy w wadze w tym miesiącu, bo waga jest urodzinowa. I w tym nowiu waga jest powietrzna, Wy jesteście znakiem wody, podobnie jak raczek i jak skorpion. Więc jestem bardzo ciekawa, co Wam tutaj w kartach wyjdzie. Pamiętajcie, że karty nie są przepowiadaniem przyszłości sensu stricte, tak jak dużo ludzi wierzy. Nie ma na to żadnych naukowych dowodów, natomiast kto komu zabroni wierzyć. Nie da się ludziom zabronić, bo wiara to jest jakaś taka rzecz indywidualna. Natomiast czym są karty dla mnie i dla bardzo wielu osób? Przyglądaniem się sobie, podejściu do siebie, relacji ze sobą i z innymi ludźmi. To tak w bardzo dużym skrócie. Możesz sobie zobaczyć w opisie na kanale, tam troszeczkę więcej piszę na ten temat, ale nie dużo więcej. Dzisiaj robimy na nów czytanko, a jak skończę tą serię na nów, to mam nadzieję, że jeszcze w tym tygodniu, taki jest plan, powstanie seria od nowiu do nowiu. Będzie taki hashtag pisany razem od nowiu do nowiu i wtedy po wpisaniu tego znaku hashtagu i tego hasełka, tego hashtagu będzie można znaleźć czytanie miesięczne na czas pomiędzy 21.10 a 20, dobrze mówię? A 20 listopada, tak, 20.10 do 20 listopada, oczywiście orientacyjnie. No i dobra, jedziemy z tym nowiem. Co w tym nowiu? W nowiu księżyca nie widać na niebie, a jak księżyca nie widać, to wtedy można się bardziej skupić. Metaforycznie jest wszystko wyciszone, wyciemnione. Chociaż jak mieszkasz w mieście, to pewnie nie robi ci to dużej różnicy. Bardziej na pełnię zwracamy uwagę niż na nów. Czasami jest ogromna, tak jak ostatnia. Super pełnia. No trudno jej nie było zauważyć nawet w Warszawie, która no, miasto nie śpi całą noc, a naprawdę było ją bardzo mocno czuć i się pięknie prezentowała na pięknych wieczornych spacerach. No ale dobra, odbiegam od tematu. Jesteśmy w energii nowiu. W nowiu warto sobie zrobić rachunek sumienia, co się w ostatnim miesiącu udało, czego się nie udało zrobić, co jest na jakim etapie. Zrobić taki, wiecie, przegląd wojsk, co tam w różnych dziedzinach życia u nas słychać i zastanowić się, co byśmy chcieli na kolejny miesiąc i przez kolejny miesiąc realizować, co byśmy chciały lub chcieli. No i zastanowić się, jaką drogą chcemy do tego zmierzać. Nie tylko, a chciałabym wygrać w totka albo o, chciałbym być bogaty. No nie tak. Raczej tak, wiecie, krokami. Co by się musiało wydarzyć, żebym mogła się znaleźć na tej drodze, żeby za x czasu mieć tyle i tyle pieniędzy, nie? Na tej zasadzie. Mierzalny musi być ten cel.
A nikt nie zabroni nikomu marzyć, ani też planować zostania bogatym człowiekiem, prawda? Ja nie mam nic przeciwko. Ani dla siebie, ani dla innych. Grunt, żebyśmy wszyscy szczęśliwi byli. To co, rybki? Pierwsza karta będzie o Twojej energii wyjściowej na teraz, na Twoje teraz, kiedy tutaj jesteś na tym czytaniu. I takie rozbiegówka taka na nów, być może do pomyślenia na kolejny miesiąc. I uwaga, będzie jedna karta z przeszłości. Wiem, że każdy zna swoją przeszłość, nie trzeba mi tego mówić, ale przeszłość tylko po to, żeby zobaczyć na przykład, co przez ostatni miesiąc mogło wpływać na tą Twoją energię na teraz. Czyli jakie mogły zajść ewentualne powiązania między tym, co robiłaś, robiłeś, co się działo w Twoim otoczeniu, co było po Twojej stronie lub też co na Ciebie wpływało, że tak jest teraz, jak jest, czyli na ten nowy miesiąc, na kolejny miesiąc, od nowiu do nowiu. No dobra, pierwsza karta dla rybki. Jedna z moich trzech ulubionych. Wiem, że matka wszystkie swoje dzieci powinna kochać porówno, ale to jest jedna z trzech w tych talii, które no po prostu ubóstwiam. Dziesiątka monet, bardzo piękna, rybki. Energia wyjścia. Właśnie a propos tego, co przed chwilą mówiłam, no zmierzania do pełni szczęścia materialnego, do takiego bogactwa, tylko że do takiego bogactwa, które nie przeszkadza również w realizowaniu się w każdej innej dziedzinie życia, która jest dla Ciebie również ważna. Jak ktoś chce mieć dziecko, to ma dziecko. Jak ktoś chce poświęcić się miłości do pupila, jakiegoś pieseła albo kota, no to ma takiego pupila. Mamy tutaj taką rodzinę wielopokoleniową, czyli dziadek, córka i wnuczka, czy też wnuczek, więc trzy pokolenia. Czyli jest czas dla bliskich, jest czas na dom, jest czas na stabilizację materii, czas na robienie przysłowiowej kariery, jest czas na urodzenie dziecka. Co komu potrzeba. Tu jest dla kogoś pełnia. Rybka być może będzie do tej pełni jakoś bardziej zmierzać przez kolejny miesiąc. Jakoś tutaj się skoncentruje na tej swojej pełni, na tej pełni, która jest dla rybki ważna. I bardzo mi się to spina z tym, co przed chwileczką dla Was powiedziałam, prawda? Zwłaszcza o tym bogactwie. A co z poprzedniego miesiąca lub też z ostatniego miesiąca aż do dziś dla rybki? Coś mi się tu rozpada, ktoś plotkuje, ale to nie. Ktoś może plotkuje w Waszym otoczeniu mocno. Karta plotki mi się pokazała. Co z ostatniego miesiąca aż do dziś dla ryby?
O, bardzo piękna energia Królowej Kielichów, czyli rybka jest w swoim żywiole, w energii wody. Dzięki wykorzystywaniu swoich atutów, a Twoim ogromnym atutem, jak całego trygonu wody, czyli ryby, rak, skorpion, Waszych trzech znaków, jest to, że emocje, uczucia są Waszą silną stroną. Umiejętność ich okazywania, robienie czegoś z pasją, robienie czegoś od serducha. Oczywiście to też może dotyczyć innych znaków zodiaku, ale tutaj u Was to się bardzo silnie zazwyczaj zaznacza i ta woda, czyli te w przenośni metaforycznie emocje, są Waszą silną stroną. I być może robienie czegoś z pasją właśnie w Waszym życiu zawodowym gdzieś procentuje, że zmierzacie do tej dziesiątki monet. A może nawet wśród nas jest jakaś rybka, która czuje się tak życiowo spełniona, która ma takie poczucie, że jest już w tej energii dziesiątki monet, ale że chce cały czas tą sytuację stabilizować i chce równoważyć te różne dziedziny swojego życia, żeby jak najbardziej z życia pełnymi garściami oczywiście czerpać, bo każdy tak chce i to jest absolutnie naturalne. Teraz rybki w związku, w małżeństwie, w partnerstwie, rybki, które są w jakiejś parze, w której coś razem budujecie. Budujecie być może razem dom, w sensie tworzycie wspólne gospodarstwo domowe, mieszkacie razem, idziecie razem jakąś drogą, patrzycie w jednym kierunku. To określenie chyba najbardziej lubię dla relacji, patrzeć w jednym kierunku. Niekoniecznie na siebie, ale w jednym kierunku. Rybki w relacji, co dla Was na ten nów. Bardzo dziwne, muszę pomyśleć. Dziesiątka buław, ósemka monet. Dobrze. Pamiętajcie, że jeśli mówimy o rybce w relacji, no to w kartach możemy widzieć albo energię Twoją, albo energię Twojej bliskiej osoby, czyli Twojej partnerki albo Twojego partnera. I albo u Ciebie, albo u Twojej osoby może, ale nie musi występować taka sytuacja, że w życiu zawodowym ta osoba ma już, jest u kresu. Jest na jakimś końcu jakiegoś wątku zawodowego i czuje, że już na przykład się w tej robocie nie rozwija, że no jest to już coś w rodzaju ślepej uliczki, albo że tutaj już nie ma większych właśnie możliwości i należałoby coś zmienić. I tu jest zniechęcenie, bo już masz poczucie na przykład, że albo ta twoja osoba, że za mało zarabiasz i że to nie, i czujesz, że możesz zarabiać więcej w innym miejscu.
I czujesz się być może nawet trochę zdemotywowana, zdemotywowany tym. Jest tutaj taki moment, że doszliśmy do ściany i teraz albo możemy usiąść i jakby to zostawić i niech sobie to wszystko swoim torem się toczy, albo możemy tupnąć nóżką i coś pozmieniać sobie, pozmieniać na początku swoje nastawienie, podjąć jakąś decyzję i spróbować zmienić ten nasz codzienny porządek. A zmiana pracy to jest bardzo duża decyzja dla Ciebie i dla Twojej całej oczywiście przecież rodziny. Bo może się na przykład wiązać ze zmianą drogi, którą będziemy jeździć do pracy, że krócej, że dłużej, że do innego miasta. Czasem ludzie wyjeżdżają na jakieś kontrakty za granicę, że wszystko trzeba będzie gdzieś inaczej w życiu waszym domowym poukładać. No i część z rybek albo partnerów rybek może w tym nowiu podjąć decyzję, żeby zająć się jakimś hobby, żeby być może nie myśleć o tej sytuacji w pracy, ale dla części to hobby może przynosić dodatkową kasę, żeby jakby bilansować to, że tutaj tej kasy jest za mało. I dla jakiejś wąskiej grupy z czasem, bo to jest dopiero ósemka monet, nie dziesiątka, ta, która była na początku dziesiątka, czyli pełnia, w tej innej dziedzinie, czy tej jakiejś odnodze nowej tego, co robicie, możecie się jakoś z czasem profesjonalizować i część z tych osób z tego hobby zrobi swoje nie tylko dodatkowe zarobki, ale swój zarobek główny, ale jeszcze nie dziś. Tylko dopiero jak zostanie włożona w to taka, wiecie, praca, doskonalenie, takie właśnie rzemiosło, czyli takie wykuwanie dzień po dniu, miesiąc po miesiącu, rok po roku, nie wiem w jakiej perspektywie, ale ktoś tutaj robi coś z autentyczną pasją, z zaangażowaniem, ktoś się na tym zna i chce się poznawać coraz bardziej. I być może zrobi sobie z tego docelowo swoje źródło zarobku. Natomiast przy tej karcie też warto zauważyć, że nie każdemu z nas będzie służyło na przykład, że no wiadomo, że każdy prawie ma jakieś hobby, nie? Ale że jak masz jakieś hobby, które kochasz, to jest ryzyko, że jak zamienisz to hobby w swoją taką dochodową pracę i główną odnogę, z której dostajesz główny strumień przychodów, że możesz przestać lubić to hobby. I taka grupa ludzi też istnieje i proszę, miejmy to na uwadze, że nie każda osoba, która z hobby uczyni swoją pracę, no będzie docelowo zadowolona. Być może w tej pracy, która może być słabo opłacana, która może być rutyną, która może być od lat robiona, No nie będzie już lepiej, ale no może należy po prostu to bilansować czymś innym, a może tego nie zostawiać, może tego nie rzucać, może tu zostać. I z tym Was zostawiam. Być może ktoś w nowiu powinien się nad tym zastanowić, bo ja nie mogę nikomu mówić, co ma robić. To każdy musi podjąć sam, sama decyzję. Ale tu jest taka ciekawa sytuacja u kogoś zawodowa. Ciekawa o tyle, że jest to bardzo duże wyzwanie. A jak jest wyzwanie, to są i zagrożenia, i szanse, prawda? A teraz ryby single, ryby pojedyncze, albo takie ryby, które są z kimś bardzo króciutko i jeszcze nie wiadomo o co chodzi, że na przykład nie mieszkacie ze sobą, albo nawet tego nie planujecie, albo jesteście gdzieś tak z doskoku, albo się tylko w weekendy widujecie. Różne rzeczy mogą być. To singlostwo to jest bardzo szeroka kategoria ostatnimi czasy i coraz bardziej się tak to w tą stronę układa. Wielu ludzi tak wybiera. No dobrze, coś mi się nie chce potasować. Ryby, ryby pojedyncze. Co dla Was na ten nów? A, wypadła. Widziałam ją gdzieś po drodze. No dobrze. Ewidentnie jakaś rybka pojedyncza ma się z jakimś tematem przespać w tym nowiu. I metaforycznie, i być może fizycznie. Więcej spać, żeby uniknąć jakiegoś przeziębienia, infekcji. Ktoś może wychodzić z jakiejś infekcji. Nie jest to odkrywcze, teraz wiem, bardzo dużo ludzi ma jakieś infekcje, taki mamy sezon, ale tu jest jakieś wracanie do zdrowia albo potrzeba uporządkowania sobie czegoś we śnie, w czwórce mieczy. W nowiu bardzo dobry czas, żeby się właśnie zatrzymać, wcisnąć guziczek pauzy i pomyśleć, może przez sen Wam przyjdzie jakiś fajny pomysł do głowy. Jak się rano obudzicie, to się zastanówcie, jak się z tym czujecie i pomyślcie, czy może coś tutaj nie jest jakąś wskazówką, jeśli oczywiście ktoś wierzy w takie rzeczy, ponieważ jakaś rybka siedzi troszeczkę za bardzo myślami w przeszłości. Myśli o rzeczach, które są pustymi kielichami, których już nie ma w naszym życiu, zamiast skupić się na tych pełnych, a pełnymi to jest to, co w tej chwili fizycznie jest w naszym życiu, co jest jakimś darem w naszym życiu, jacy ludzie, jakie rzeczy materialne mamy, jakich ludzi mamy wokół, co jest, a nie czego już nie ma, bo coś na przykład straciliśmy, albo odeszliśmy od kogoś, albo ktoś odszedł od nas, albo się rozstaliśmy, albo już nas nie ma w tej pracy, ale ciągle ktoś tutaj gdzieś Drąży to, gdzieś rozpamiętuje, gdzieś się tak trochę, tak w tym energii tego czarnego płaszcza, tego człowieka, jest tutaj troszeczkę taka posępność w tej karcie, jest takie poczucie siedzenia za bardzo w tej energii tego czarnego płaszcza, tej takiej nurzanie się w takich jakichś myślach o przeszłości. Niepotrzebnie. Można usiąść, pomyśleć, powspominać, zastanowić się, co z tego zabieramy, co jest dla nas lekcją, czasami bolesną, czasami jest no, niesamowicie sentymentalnym jakimś takim doświadczeniem, że nam się coś przypomina, że może nam to nawet sprawić czasem radość, czasem jest nam z tego powodu smutno, ale komuś może się odpalić w tym nowiu za dużo myślenia o przeszłości. I zamiast o tej przeszłości pomyślmy o przyszłości albo o tym, co jest teraz i odpocznijmy. Trzeba odpoczywać, pamiętać o odpoczynku, nawet jeśli jesteś zabieganą osobą na co dzień. Drogie drodzy rybki, bardzo Wam dziękuję za uwagę. To tyle, jeśli chodzi o to czytanie na nów. No, jak jeszcze nie widziałaś, nie widziałeś, to możesz sobie zobaczyć z hashtagiem Nowy Rok Numerologiczny 2026, hashtag NRN, skrót od Nowy Rok Numerologiczny 2026. Tam są przekazy na cały rok. No i to czytanie w tym tygodniu, mam nadzieję, że powstanie bez żadnych problemów technicznych z hashtagiem od nowiu do nowiu pisane razem. I na to Was na ten moment zapraszam. Trzymajcie się ciepło, życzę Wam owocnych przemyśleń w nowiu. Odpoczywajcie tyle, ile potrzebujecie. Wsłuchujcie się też w swoje ciało, bo ono do nas mówi, czasami pełnymi zdaniami. Słuchajcie też siebie i swojej intuicji. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam i do usłyszenia na nowych czytaniach. Pa, pa.